Ten czarnoskóry chłopak miał ciężki dzień w pracy, ale kiedy zauważył staruszkę wchodzącą do zatłoczonego autobusu, szybko zaproponował jej miejsce, nie zastanawiając się nad tym zbyt długo. Ale wtedy wręczyła mu szokującą notatkę, która wpłynęła na jego życie. Gdy dwudziestotrzyletni Jaden dotarł na przystanek autobusowy po dniu ciężkiej pracy, żonglując między byciem operatorem maszyny a sprzątaczem w fabryce produkcyjnej, zobaczył autobus i od razu do niego wskoczył. Miał szczęście, że znalazł wolne miejsce, ponieważ wieczorem autobusy były zawsze zatłoczone. Był wyczerpany, bolało go całe ciało, a jego toksyczny szef jak zwykle wyładowywał na nim swoją frustrację i złość. Nie spał od piątej rano i prawie nie miał czasu usiąść. Gdy usiadł na swoim miejscu, nikt nie zwracał na niego uwagi. Wszyscy byli skupieni na swoich telefonach lub własnych sprawach. Jaden odchylił się do tyłu i zaczął myśleć. Wiedział, że długo nie wytrzyma w takim stanie. Wypaliłby się tylko. Gdy był pogrążony w myślach, autobus zwolnił, by zabrać pasażera i wsiadła do niego starsza kobieta. Wyglądała bardzo krucho, a jej kroki były niepewne. Powoli przeszła od drzwi do autobusu, a kiedy zobaczyła, że wszystkie miejsca są zajęte, oparła się o szybę. Najwyraźniej nie było jej wygodnie, ale nie miała wyboru. Nikt nie był na tyle uprzejmy, by ustąpić jej miejsca. W końcu w tym mieście każdy dbał tylko o siebie. Chciała tylko, żeby autobus jechał szybciej, aby mogła szybko dotrzeć do celu. Gdy autobus ruszył, zaczęła boleć ją talia i kolana. Jaden podniósł wzrok i zauważył zmagania staruszki. Natychmiast poczuł współczucie dla niej i zawołał ją. Dzień dobry pani, powiedział uprzejmie. Może pani zająć moje miejsce? Na początku staruszka była zszokowana. Nigdy nie wierzyła, że w tym mieście może być ktoś tak uprzejmy i troskliwy. Uśmiechnęła się do niego i powoli podeszła do jego miejsca. Jaden pomógł jej usiąść. Podczas gdy on stał przez resztę podróży. Trzy minuty później Jaden dotarł na przystanek i zawołał kierowcę, by zwolnił. Gdy wysiadał z autobusu, starsza kobieta chwyciła go za kurtkę. Odwrócił się do niej zaskoczony, a potem poczuł, jak jej palce wpełzają do jego kieszeni. Włożyła do niej liścik i nie było czasu, by zapytać, czego on dotyczy, ponieważ inni pasażerowie już go popychali. Jaden wysiadł z autobusu i natychmiast odjechał. To wszystko wydawało się surrealistyczne. Dlaczego włożyła mu liścik do kieszeni? Może to było podziękowanie, pomyślał. Jaden włożył rękę do kieszeni i wyciągnął liścik. To, co zobaczył na karteczce, sprawiło, że otworzył usta.
Po jednej stronie karteczki znajdował się adres, a po drugiej pięć cyfr zapisanych jak kod. Razem brzmiało to numer pięć Queen's Park, kod osiemdziesiąt osiem tysięcy sześćset osiemdziesiąt siedem. Ten rok był mylący dla Jadena. Próbował zrozumieć, ale nie miało to żadnego sensu. Co to było? Po dłuższym zastanowieniu złożył kartkę, schował ją do kieszeni i ruszył w stronę domu. Naprawdę potrzebował odpoczynku bardziej niż czegokolwiek innego. Po powrocie do domu Jaden wziął szybką kąpiel i próbował odpocząć, ale nie mógł zmusić się do snu. Wciąż myślał o staruszce i liście. To był wyraźny adres, ale czy adres mógł być w jakiś sposób pułapką? Tej nocy nie mógł zasnąć. Przewracał się z boku na bok, zastanawiając się, co zrobić. Następnego dnia Jaden wsiadł do autobusu z nadzieją, że zobaczy staruszkę i zapyta ją o notatkę. Ale tego ranka nie było po niej śladu. Miał nadzieję zobaczyć ją wieczorem po pracy, ale nadal nie było po niej śladu. Jaden był rozczarowany, a jego zmieszanie pogłębiło się, gdy zastanawiał się, jaką wiadomość starała się przekazać. Nie mógł pozbyć się tej notatki z głowy i spędził następne dwa dni głęboko się nad nią zastanawiając. Jego ciekawość sięgnęła zenitu, więc zanotował w myślach, że odwiedzi ten adres w swój wolny dzień. Piątki zawsze miał wolne i wykorzystywał je na pranie. Ale w ten piątek Jaden postanowił odwiedzić adres i przekonać się na własne oczy. Miał tylko nadzieję, że nie narazi swojego życia. Wchodząc prosto w pułapkę. Wsiadł do tego samego autobusu, w którym spotkał staruszkę i udał się pod wskazany adres. Minęło trzydzieści pięć minut, zanim autobus dotarł do celu. Gdy tylko Jaden wysiadł z autobusu, nie mógł znaleźć żadnego domu w okolicy. Cóż, znalazł, ale była to duża, onieśmielająca posiadłość otoczona ogrodami i drzewami. Cała okolica była spokojna i naturalna. Jaden rozejrzał się, badając otoczenie w poszukiwaniu jakichkolwiek oznak niebezpieczeństwa. Kiedy upewnił się, że jest bezpieczny, skierował się w stronę dużej bramy. Zapukał do bramy, ale nie było żadnej odpowiedzi. Miało to sens, ponieważ nie było słupka bramy, a dom był zbyt daleko od domu, aby ktokolwiek mógł usłyszeć jego pukanie i otworzyć. Jaden spojrzał na bramę i zauważył panel przy centralnym zamku. Kiedy go otworzył, zobaczył mały monitor z klawiaturą. Wymagała ona wprowadzenia kodu bezpieczeństwa. Jaden zastanawiał się, co to może być, dopóki do niego nie dotarło. Kodem bezpieczeństwa był pięciocyfrowy numer z notatki.
Jaden wyciągnął notatkę i wpisał kod. Natychmiast uzyskał dostęp, gdy brama się otworzyła. Wszedł do dużego kompleksu i zobaczył, że na jego końcu znajduje się ogromna rezydencja. Poszedł w jej kierunku, mając nadzieję, że dotrze do źródła tajemnicy. Kiedy dotarł do frontowych drzwi, były one uchylone i pchnął je. Gdy wszedł do dużego salonu, zobaczył coś, co wstrząsnęło nim do głębi. Siedziała tam ta sama starsza kobieta, którą spotkał w autobusie. Siedziała na sofie z promiennym uśmiechem na twarzy. Z wyglądu było oczywiste, że się go spodziewała. Wyglądała na zadowoloną, że się pojawił. Jaden miał do niej wiele pytań. Kobieta przedstawiła się jako Jasmine. Jaden chciał wiedzieć, dlaczego kobieta go tam wpuściła. Po pierwsze, Jasmine podziękowała Jadenowi za pomoc w autobusie. Tego dnia poszła na badania lekarskie i nie mogła złapać taksówki. Dlatego zdecydowała się skorzystać z publicznego autobusu. Starsza pani zaproponowała Jadenowi drinka, ale on nie był zainteresowany. Chciał wiedzieć, dlaczego kobieta go tam wpuściła. Jasmine oczyściła gardło, utrzymując atmosferę napięcia. Z drugiej strony Jaden czuł się dość nieswojo. Chciał, żeby kobieta po prostu się otworzyła. Jasmine w końcu wzięła głęboki oddech i wypowiedziała te słowa. Potrzebowała opiekuna. Była chora i w jej wieku ledwo mogła zajmować się domem. Jej stan zdrowia pogarszał się z dnia na dzień, więc potrzebowała kogoś, kto się nią zajmie. W wieku prawie siedemdziesięciu lat trudno było poruszać się po tak dużym domu. Aby pokazać, że mówi poważnie, ujawniła wysokość wynagrodzenia. Jaden był zszokowany. Wynagrodzenie było sześciokrotnie wyższe niż w jego poprzedniej pracy. To było spełnienie marzeń. Nagle Jaden poczuł, że jego zmartwienia znikają. Natychmiast przyjął ofertę pracy, a Jasmine była zadowolona. W ciągu ostatnich czterech lat zatrudniła ponad siedmiu opiekunów. Większość z nich ją okradła, a niektórzy zmęczyli się pracą i odeszli. Wiedziała jednak, że może zaufać Jadenowi, który okazał się współczującą duszą. Jedyną prośbą Jadena było kilka dni na załatwienie spraw osobistych, zanim podejmie pracę. Jasmine zgodziła się i pożegnała go. Jaden wyszedł z domu z mieszanymi uczuciami. Myślał o swojej nowej pracy i wyzwaniach, które się z nią wiążą. Zastanawiał się, dlaczego starsza kobieta zdecydowała się mieszkać sama w tak dużym domu. Jaden pojawił się w fabryce i złożył rezygnację. Jego szef był zszokowany jego decyzją, ale kiedy zobaczył, że Jaden podjął decyzję, zaproponował mu podwojenie wynagrodzenia. Jak na kogoś, kto przez ostatnie kilka lat go lekceważył i na niego krzyczał, Jaden był zszokowany. Okazało się, że jego szef wyładował na nim swoją złość, ponieważ wiedział, Że Jaden potrzebuje tej pracy i nie odejdzie. Wiedział też, że Jaden jest bardzo pracowity i ciężko będzie go zastąpić. Jaden jednak już podjął decyzję i grzecznie odmówił. Po dwóch dniach Jaden rozpoczął pracę w domu Jasmine. Jego praca nie była wymagająca. Wszystko, co musiał zrobić, to zrobić Jasmine śniadanie i upewnić się, że wzięła leki. Przygotowywał też wodę do kąpieli, robił pranie i sprzątał w domu. Po całym dniu pracy brał drinka i oglądał swój ulubiony program w telewizji. Do tego czasu Jasmine spała godzinami. Kiedy się budziła, często siadali i rozmawiali. Jasmine była gawędziarką i zabawiała Jadena opowieściami z przeszłości. Jaden uwielbiał jej słuchać ze względu na jej głęboką mądrość. Rozmawiali godzinami, a potem przygotowywał dla niej kolację. Upewnił się, że wszystko jest w porządku, zanim zdecydował, że skończył na ten dzień. Jaden silnie związał się emocjonalnie z Jasmine, a jej dom stał się jego drugim domem. Zaczął postrzegać opiekę nad Jasmine nie jako swoją pracę, ale jako odpowiedzialność. Jasmine uwielbiała szkockie jajka, a on przygotowywał je dla niej każdego ranka. Robił wszystko, czego potrzebowała, nigdy nie narzekał i zawsze był uprzejmy i miły. W miarę upływu dni Jasmine słabła. Ledwo mogła przejść dziesięć kroków, a jej oddech przyspieszył tak bardzo, że wydawało się, że jej serce zaraz wysiądzie. Jaden zawsze był przy niej, by jej pomóc. Czytał jej gazety i oglądał opery w telewizji. Pewnego wczesnego ranka, gdy wszedł do salonu z kilkoma ciastkami, kupił dla Jasmine niespodziankę. Zobaczył coś szokującego. Jasmine z trudem oddychała i był to bardzo przerażający widok. W panice chwycił za telefon i zadzwonił na pogotowie. Po piętnastu minutach przyjechała karetka, która zabrała Jasmine do szpitala. Podano jej płyny dożylnie, a lekarze zalecili kilka leków. Jaden cieszył się, że przyjechał wcześniej tego ranka. Co za szczęście. Wiercił się. Stojąc u boku Jasmine. Trzymał ją za rękę i modlił się o jej przetrwanie. Dwadzieścia minut później Jasmine obudziła się. Spojrzała na Jadena i uśmiechnęła się. Podziękowała mu za to, że był przy niej. Jaden twierdził tylko, że wykonuje swoją pracę, ale wiedział, że to coś więcej. Jasmine została wypisana tego wieczoru i pojechali taksówką do domu. Kiedy dotarli na miejsce, Jaden przygotował jajecznicę i podał jej. Kiedy skończyła posiłek, zaprowadził ją do jej pokoju i patrzył, jak wtula się w grubą kołdrę. Było już późno i Jasmine pożegnała go na dobranoc, ale Jaden nie planował wyjazdu.
Poranny incydent wciąż był dla niego traumą, ponieważ wiedział, że gdyby przyszedł zaledwie dwadzieścia minut później, Jasmine już by nie żyła. Nie chciał więc dłużej pozostawiać niczego przypadkowi. Były trzy wolne sypialnie i planował spać w jednej z nich. Jasmine jeszcze raz podziękowała mu za wszystko, ale przypomniała mu, że jest już późno i musi wracać do domu. Ale Jaden upierał się, że będzie nocował. Pożegnał ją więc na dobranoc i udał się do jednej z sypialni. Nie zdawał sobie sprawy z konsekwencji tego wyboru. Kilka minut po północy Jadena obudził dziwny dźwięk. Wstał i sprawdził, co z Jasmine, ale staruszka spała spokojnie. Czując się usatysfakcjonowany, Jaden wrócił do swojego pokoju, ale ku swojemu zaskoczeniu usłyszał dźwięk ponownie. Tym razem brzmiało to tak, jakby ktoś dłubał w dziurce od klucza. Jaden odrzucił tę myśl. Ogrodzenie było wystarczająco wysokie, aby odstraszyć intruzów, a brama była zamykana na hasło, co oznaczało, że nie było łatwo się włamać. Jaden nie martwił się, więc położył się na łóżku i zasnął. Kilka minut później Jadena obudził ostry krzyk. Zeskoczył z łóżka i pobiegł do pokoju Jasmine. Tam zobaczył naprawdę szokującą scenę. Był tam zamaskowany mężczyzna z pistoletem wycelowanym w Jasmine, żądający jej pieniędzy i biżuterii. Pierwszą myślą Jadena było to, że Jasmine jest zbyt delikatna, by poradzić sobie z tego rodzaju traumą i szybko wkroczył do akcji. Jako ktoś, kto dorastał wykonując monotonne, pracochłonne prace, jego refleks był ostry i precyzyjny. Jaden szybko rozbroił intruza i broń upadła na ziemię. Intruz był bardzo zszokowany obecnością Jadena, ponieważ wiedział, że staruszka mieszka sama. Nawet nie zauważył Jadena, dopóki ten nie wytrącił mu broni z ręki. Wiedział, że musi pokonać Jadena, aby uciec. Zaczęli się bić, a Jaden nie dał intruzowi ani chwili wytchnienia. Jaden był lepszym wojownikiem i powalił intruza na podłogę, ale mężczyzna nie był gotowy się poddać. Gdy Jasmine zadzwoniła pod dziewięćset jedenaście, intruz próbował uciec. Wyciągnął mały nóż i zanim Jaden zdążył zareagować, wbił ostrze w brzuch Jadena i wyskoczył przez okno. Scyzoryk był mały, ale Jaden został ranny. Potrzebował pilnej pomocy medycznej, w przeciwnym razie sprawa może się nasilić. Kiedy przybyły służby ratunkowe, Jaden musiał zostać zabrany do szpitala. Przez cały pobyt w szpitalu Jasmine siedziała przy jego łóżku, wykazując niezachwianą lojalność. Jeśli Jaden mógł wziąć dla niej nóż, oznaczało to, że zrobiłby dla niej wszystko. Lekarze zabandażowali jego rany i opiekowali się nim, dopóki nie wyzdrowiał. Kiedy został wypisany, Jasmine poprosiła ich, aby odpoczęli w jego domu przez kilka dni przed wznowieniem pracy. Ale Jaden nie chciał słuchać. Nie mógł pozwolić sobie na zostawienie jej samej.
A jeśli przydarzyłoby się jej coś jeszcze gorszego, Jaden wznowił pracę i nadal opiekował się Jasmine. Odbyli wiele rozmów i Jasmine dowiedziała się o matce Jadena. Ojciec Jadena zmarł, a on miał tylko mamę i młodszą siostrę, którzy mieszkali w innym mieście. U jego matki zdiagnozowano białaczkę i potrzebowała przeszczepu szpiku kostnego. Oszczędzali na to pieniądze, ale nie było ich wystarczająco dużo. Kiedy Jasmine o tym usłyszała, zapewniła go, że wszystko będzie dobrze. Był młody i miał przed sobą obiecującą przyszłość. Więc nie powinien się martwić. W następnym miesiącu stan zdrowia Jasmine pogorszył się do tego stopnia, że nie reagowała już nawet na leki. Jaden wezwał karetkę i Jasmine została przyjęta do szpitala. Lekarze robili wszystko, co w ich mocy, ale Jasmine wciąż umierała. Nawet gdy lekarze widzieli, że sprawa jest beznadziejna, Jaden tego nie robił. Wierzył w cuda. Nie mógł sobie pozwolić na utratę Jasmine, ponieważ zbudowali nierozerwalną więź. Błagał ją, aby walczyła o życie i trzymał ją za ręce, zachęcając do pozostania silną. Gdy Jasmine leżała na szpitalnym łóżku, zbyt słaba, by poruszyć ciałem, zastanawiała się nad swoim życiem z głęboką wdzięcznością. Jaden był jedną z najlepszych osób, jakie pojawiły się w jej życiu w ostatnich latach. Cieszyła się, że wszechświat dał jej ten dar w jej ostatnich chwilach. Gdy zbliżał się zmierzch, ponownie kazała Jadenowi wracać do domu, ale on odmówił. Jasmine chciała, aby wrócił do swojej matki, ale Jaden nie ustąpił. Jego mamie nic się nie stanie, ale on musi jej pilnować. Jaden został z nią całą noc, słuchając jej głosu, który teraz ledwo przekraczał szept. Dziękowała Jadenowi za wszystko, aż zamilkła kilka godzin przed świtem. W tym samym czasie monitor przestał pikać. Jaden krzyknął, nie chcąc uwierzyć w to, co się dzieje. Kiedy wkroczył lekarz, błagał go o reanimację Jasmine. Ale lekarz tylko potwierdził jej śmierć o czwartej dwadzieścia, podczas gdy jej ciało było przygotowywane do pochówku. Jaden nie mógł uwierzyć w to, co się stało. Wpadł w szok i przez kilka chwil pozostawał w bezruchu. Jego dobroczyńca zmarł. Co gorsza, zginęła jego przyjaciółka. Pokochał Jasmine tak bardzo, że jej odejście uderzyło go jak tona cegieł. Była jak babcia, której nigdy nie miał. Bicie jego serca przyspieszyło i omal nie dostał zawału. Łzy zaczęły płynąć z jego oczu, gdy drżał z żalu. Płakał tak mocno, że bolały go oczy i stracił głos. Wrócił do domu i nie mógł zasnąć. Wciąż pragnął, by życie nie było okrutne. Bardzo trudno było mu iść dalej. Ale musiał. Spędził ponad trzy dni w domu, a jego mama, która usłyszała wiadomość, przyszła do niego, aby pocieszyć syna. Tydzień później Jasmine została pochowana na cmentarzu.
Jaden po raz ostatni wpatrywał się w nagrobek. Zawsze będziesz w moim sercu, powiedział cicho Jaden. Wrócił do domu i zaczął szukać nowej pracy. Kilka tygodni później usłyszał pukanie do drzwi. Przed domem stało trzech mężczyzn ubranych w drogie garnitury. Jaden był zdezorientowany i lekko zaniepokojony. Jeden z nich podszedł i przedstawił się jako adwokat Jasmine. Następnie powiedział najbardziej szokującą rzecz, jaką Jaden kiedykolwiek słyszał. Jasmine zapisała wszystkie swoje nieruchomości i inwestycje biznesowe Jadenowi. Jaden był w głębokim szoku i potraktował to jako żart. Adwokat wręczył mu dokument, a Jaden przejrzał strony. Gdy to zrobił, jego usta zawisły otwarte w szoku. Jasmine była milionerką z udziałami w najlepszych firmach. W pojedynkę doprowadziła swój biznes do bogactwa. Kiedy miała zaledwie trzydzieści lat, była bardzo bogata i zaczęła kupować posiadłości. Całą swoją energię skierowała na biznes i nigdy nie wyszła za mąż. Kiedy miała czterdzieści lat, założyła fundację dla dzieci, a także miała na liście płac kilka domów charytatywnych. A kilka tygodni temu, po tym, jak Jaden uratował jej życie przed intruzem, poinformowała prawnika, aby przekazał jej majątek Jadenowi po jej śmierci. Jaden był teraz milionerem. Jaden był wzruszony i zaszczycony, że został pobłogosławiony przez Jasmine tylko dlatego, że dobrze się nią opiekował. Teraz, gdy Jaden był milionerem, mógł sobie pozwolić na operację swojej mamy. Jaden naprawdę nie otrzymałby tak ogromnej nagrody, gdyby nie zaoferował jej kilka miesięcy temu. Jego dobroć i współczucie zapewniły mu bogactwo na całe życie. Czy kiedykolwiek zrezygnowałeś ze swojego miejsca dla kogoś w potrzebie? Podziel się swoimi historiami w komentarzach. Mamy nadzieję, że podobała Ci się ta historia. Włącz przycisk powiadomień, aby oglądać więcej filmów.